Chcę zrobić tak, żeby głowica nie wyciekała podczas odpoczynku w swoim parkingu. Cieknie cały czas, a później jest taki problem, że na wydruk ciągną się nitki i potrafią trafić docelowy wydruk. Niestety jest to nieestetyczne. Więc teraz tak, mam tutaj taki kawałek teflonu i on wytrzymuje temperatury głowicy. Przykleimy tutaj. O, mamy kropelki. Jedna, druga, trzecia. Ale wygląda na to, że jest całkiem obiecująco. Zobaczymy, jak to się będzie wyginać. Troszkę to jest elastyczne, ale to specjalnie zrobione, żeby głowica wjeżdżając tutaj mogła delikatnie to odkształcić. Montujemy do drukarki i robimy test. Mamy ten ficzarek będzie tutaj pod głowicą. Trzeba to zeszlifować tutaj. Dobra. Albo zrobimy tak. Jest takie podcięcie. Nagrzejemy głowicę 230 stopni. Narzędzie 0, proszę bardzo. Pyk. Działa. No i efekt mojego usprawnienia. Głowica z czarnym filamentem posiadała ten ociekacz, a ta z żółtym nie. Efekt moim zdaniem jest naprawdę dobry. Mam sporo innych pomysłów na ulepszenie mojej drukarki, więc zapraszam do zasubskrybowania kanału.